Futurystyczne kształty nowej Warszawy Zachodniej. Budowa stołecznego dworca Naj, Naj, Och, Ach i Ech opóźniona już któryś tam raz, ale widać gołym okiem, że do końca bliżej jest niż dalej. Przed przyszłym wejściem głównym posadzone już kwiatki i grzybek. Zabytkowa nastawnia zostanie tu jako pamiątka. PLK nie wystosowały jeszcze oficjalnego komunikatu, czy polska kolej już leży, czy ciągle jeszcze dogania Europę. Obrazki z zachodniej wyglądają jednak krzepiąco i widać tu starania o to, aby podróżni wjeżdżający do Warszawy nie mylili już dworca kategorii premium z opuszczonymi budynkami lokomotywowni w Kutnie. Dominuje szkło, panele stalowe i solidny kolejowy beton. Podziemne galerie i tunele pod peronami. Ta część będzie najpóźniej oddana do użytku, w przyszłości połączona z nową podziemną trasą tramwajową. A wieczorem LEDowe lampy rozświetlają najciemniejszy niegdyś punkt na kolejowej mapie stolicy. W rzęsistych potokach światła odjeżdżają z nowych peronów wieczorne pociągi do Poznania, Wrocławia, Wiednia, a nawet Sulejówka Miłosnej, Modlina i Grodziska WKD. Po takim remoncie wydawałoby się, że na kilka lat Warszawa będzie miała spokój. Tymczasem Zachodnia to dopiero początek wielkiej modernizacji linii średnicowej zaplanowanej na najbliższe lata.